Pieczę nad tym wszystkim trzyma tak naprawdę Friz.
Mhm.
Niedawno mu się urodziła cudowna córeczka.
Tak, Majusia. <laughs>
No i właśnie, jak to wszystko się zmieniło? Czy jednak nadal jest takim mocnym szefem, jak to było do tej pory? Czy jednak gdzieś ta rodzina jest priorytetem?
Wiesz co, no wiadomo, że dla niego na pewno rodzina jest priorytetem, ale on w tym wszystkim bardzo dużo czasu poświęca nam. Kiedy my mamy jakiś problem, możemy się do niego zawsze odezwać. I, i wiesz, no ja, ja nawet bym nie chciała być inaczej, żebyśmy my to byli, żebyśmy my byli priorytetem ponad rodzinę Karola, ale faktycznie no, on, on nam daje dużo wsparcia, wiesz, jeżeli potrzebujemy jakiejś rady, czy jakieś spotkania takie odnośnie odcinków, no to on nadal jest na tych spotkaniach, nic się nie zmieniło, nic się nie zmieniło.
Tak.
I tylko zmieniło się to, że Karol jest jeszcze bardziej kochany.
O.
Serio. Jakby odkąd urodziła się Maja, to widzę w nim to, że, że zrobił się z niego taki ciepły tata, taki, taki słodki tata po prostu i, i fajny, fajnie, naprawdę, naprawdę widzę, widzę w nim zmianę i jeszcze bardziej na plus.
A masz coś takiego, że mimo, że ta relacja u was jest bardzo bliska, to jednak trudno jest czuć respekt do takiej osoby, kiedy powie: słuchaj Wiktoria, no mogłabyś to inaczej zrobić, bo w ten sposób jest źle.
Mhm. On... Czuję totalnie respekt. <laughs> Czuję totalnie respekt. W ogóle nie mam tak, że trudno mi czuć. Czuję respekt. E, właśnie e, jak są jakieś takie sytuacje, że ja postąpię źle, czy coś, czy coś może źle przekazuję, to, to wtedy jak Karol mi zwraca kiedykolwiek uwagę, to ja naprawdę jakby biorę te uwagi do siebie i zawsze, uwa- i zawsze uważam je za cenne uwagi, bo wiem, że on się na tym zna i, i, no, i myślę, że taka rozmowa, i wiadomo, że w życiu najważniejsza jest rozmowa. Kiedy Karol mi na przykład zwróci o coś uwagę, no to ja wtedy z nim rozmawiam, jeżeli uważam inaczej, ale zazwyczaj nie jest tak, że uważam inaczej i wiem, że, że na przykład, że popełniłam błąd, nie? Ja też nie mam problemu, żeby się przyznać do mojego błędu i, yy, i też, i też no, i, i, i zawsze mam respekt.
Mhm.
Zawsze.